W dzisiejszym odcinku wcielę się w rolę tatuażysty. Zobaczymy wspólnie, jak wygląda ich praca, a za niespełna 24 godziny wytatuuję dwie bliskie mi osoby, które mam nadzieję, że mnie nie znienawidzą. Studio, w którym się znajdujemy, to Red Candy Tattoo w Gdyni. Dzisiaj jest ze mną Larysa, która pokaże mi, jak to wszystko wygląda od środka i akurat jest w trakcie robienia dziarki, także mega fajnie, będę mogła zobaczyć ją w akcji.
Jak pierwsze wrażenia?
Mega się jaram, ale odkąd tu przyszliśmy, zaczęłam się mega stresować. W sensie boję się, że coś zrobię, a to jakby przecież to jest na całe życie, nie? Moje pierwsze godziny w studiu minęły głównie na rozmowach i obserwowaniu pracy tatuatorów, którzy swoją drogą okazali się być mega sympatyczni i chętnie dzielili się swoją wiedzą. Zaznajomili mnie oni z budową maszynki, jak i całą potrzebną mi wiedzą teoretyczną. Ja tak stoję i patrzę, to się wydaje takie mega łatwe, mega takie banalne, bo w sumie jakbyś rysowała po liniach.
Tak, tak.
Ale podejrzewam, że chyba nie będzie tak łatwo.
No, zobaczymy. Powiem Ci, że no na pewno będziesz w szoku, bo długopis, którym rysujesz, drży, nie? Pokażę Ci też, jak maluje się na kartce papieru, tak, ołówkami, a jak maluje się na tablecie.
Mhm. Jedyne rysowanie na tablecie, z którym miałam do czynienia, to jest podpisywanie kurierowi, jak odbieram paczkę i nigdy ten podpis nie wygląda dobrze.
Okej!
Tak samo dobrze nie wyglądał też pierwszy tatuaż wykonany przez Larysę, który przedstawiał chyba krowę, byka, w sumie to samo nie wiem. Ale wiadomo, trening czyni mistrza i tak prezentują się jej obecne prace. Podpytałam też Larysę o najdziwniejszą sytuację, z którą spotkała się jako tatuażystka. No i posłuchajcie sami.
Ja odmówiłam jednej rzeczy, mianowicie klientka zapytała się, czy wydziaram jej facetowi klejące się biedronki w miejscu intymnym.
Co?
No nie, ja psychicznie bym tego nie dała rady <laughs> zrobić, no nie, no, mnie to trochę peszy, nie?
Okej. Przez kolejną godzinę uczyłam się wyprowadzać prostą linię, taką imitacją maszynki z ołówka i bandażu, co okazało się nie być tak łatwe, na jakie wygląda. Larysa zrobiła mi też powtórkę z biologii i opowiedziała trochę o budowie ludzkiej skóry, co jest podstawą przed wykonaniem tatuażu. Zaufałbyś mi?
Nie.
Na pewno?
Nie.
To ręka boli. Już tutaj mi ręka drętwieje. A weź teraz tak tatuuj 6 godzin. Przyszedł czas, abym stworzyła swój pierwszy projekt na tablecie graficznym.
Przygotujesz kalkę, może na przykład kwiatka, co byś chciała?
O! Ja wiem, co zrobimy. Zrobimy przycisk subskrybuj dla naszych widzów.
Przycisk subskrybuj dla widzów.
Tak.
Dobra, okej. I wydzierasz go na sztucznej skórze.
Tak.
Dobra.
Dokładnie tak. Mega fajna zajawka, ale patrzę na to i moje zdolności manualne chyba nie są gotowe na to, żeby robić dziarę, ale będzie ciekawie.
Tak prezentuje się mój pierwszy projekt na tablecie graficznym, który wykonałam właśnie z pomocą Larysy. Zajęło mi to ponad godzinę, także zabawy z tym jest naprawdę mega dużo. Jest już dzisiaj późno, także zostawiamy wszystko. My widzimy się jutro, a z Wami w sumie za chwilę. Kolejnego dnia przyszedł w końcu czas, aby chwycić za prawdziwą maszynkę. Wszystko dokładnie zdezynfekowałyśmy i przygotowałyśmy stanowisko, gdzie będę wykonywała pierwszy tatuaż na skórze. Na razie tylko na sztucznej, żeby w ogóle nauczyć się obsługiwać maszynkę. Czuję się jak przed jakąś operacją.
Czego nie mamy?
Czego nie mamy?
Czym chcesz rysować?
A, nie mamy tuszu. No tak, bez tuszu byłoby trochę ciężko.
Przytknij. I teraz nie przesuwaj, tylko tak o, dobij.
A, wyszło.
No dobra. Głębiej, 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 dobra. I wolniej.
No już widzę, jak mi się ręka drżała. Czułam, że ta maszynka się tak wibruje mocno i ja nie mogłam złapać tutaj podparcia i czułam, jak ona idzie nierówno i widać w sumie, że linia jest nierówna. Wczoraj długo patrzyłam, jak Larysa tatuowała. Mówię, no dobra, no lecisz sobie po wzorkach, jest super, mega fajna zabawa, ale kurde, jest serio mega trudno i podziwiam. W ogóle wyczucie tej igły, tego jak musi to głęboko wejść, tak żeby ci ręka nie drżała. No, jest to na pewno ciężka praca, ale fajna zajawka. Idzie coraz lepiej. Mam nadzieję, że to wygląda jak róża, nie jak kapusta. Ja i moja piękna kapusta. Zrobiliśmy jeszcze cienie, więc całokształt wygląda naprawdę mega fajnie. Także widzu, zasubskrybuj mój kanał. Zobaczcie, jak się bardzo ładnie postarałam. Mam nadzieję, że tak samo wyjdzie mi na moich modelach. A propos moich modelów, to jeden z nich już tutaj właśnie przyszedł. Cześć, Maksiu.
Witam serdecznie.
Jak się czujesz?
Będę dziś tatuowany przez Wiktorię.
Zgodziłeś się na to sam?
Tak, to prawda. Mam nadzieję, że wyjdzie bardzo dobrze. Widzę, że tutaj się uczyłaś ładnie.
Stresujesz się?
Nie, nie stresuję się w ogóle.
Ja się stresuję bardzo.
Jestem pewny tego, że Wiktoria zrobi mi dobry tatuaż.
Okej, a ty w ogóle wiesz, jaki będziesz mieć tatuaż?
Nie.
No i właśnie do tego przechodzimy. Ostatnio na moim Instagramie pojawiła się ankieta, w której to właśnie wy, widzowie, mogliście zadecydować, jaki tatuaż będzie miał Maksiu i...
Bartek, to jest Bartek.
Tak, ja jestem drugim ochotnikiem.
To jest Bartek. Chłopacy zagrali między sobą w kamień, papier, nożyce o to, kto będzie mieć wytatuowany wzór z najmniejszą, a kto z największą ilością głosów.
Raz, dwa, trzy. Wygrałem.
Czyli ty decydujesz, kto będzie mieć tatuaż z najmniejszą, a kto z największą ilością głosów.
Dobra, ja biorę lepszy.
Czy ja mam ten, który miał najmniej?
Tak.
Dobra, sprawdzamy wyniki z Instagrama i prezentuje się tak.
Ogólnie głosowanie mega zbliżone, czyli ty masz duszka, a Maksiu ma kapelusz.
Jaki kapelusz?
Kowbojski.
Wiesz, to jest najlepszy tatuaż stąd.
Ale żeby nie było tak łatwo, musimy zdecydować, gdzie będziecie mieć dziarki.
A to nie możemy sobie wybrać?
Nie. Przygotowałam dla was koperty, w których znajdują się różne części ciała. Bardzo proszę, który z was losuje pierwszy?
Mogę pierwszy?
Możesz.
No nie, ja liczyłem! Nie wiem co, liczyłem, serio.
Ja pierdzielę, stresuję się. Ty już masz tatuaże, ja nie mam żadnego jeszcze.
I to jaki będziesz mieć pierwszy tatuaż?
Udo.
Ja chciałem udo.
Mam udo.
Ciesz się, bo udo najmniej boli.
Byle nie kostka.
Kostka chyba.
Kostka jest spoko, jak 150 mam na kostce tatuaż. Ładuj kostkę. Patrz, kostka, kostka.
No i fajnie. Zadowoleni ze swoich miejsc?
A.
Ja tak.
Jest mega fajnie. Ja się w ogóle nie stresuję, ludzie nie ma czym, przecież to jest lightowe. Ja już mam całe 24 godziny wprawy tutaj w robieniu dziary i byciu profesjonalnym tatuażystą, także spoko, jesteś w dobrych rękach. Serio, w lepszych nie mogłeś być.
Zostawcie subskrypcję.
Musisz ogolić nogę.
A chyba nie tym.
To jest usuwanie laserowe tatuażu, jak nie wyjdzie.
Serio, czuję się, jakbym miała robić jakąś operację życia, nie?
Na otwartym sercu.
Tak, no. Dosłownie tak. Udało się. To lecimy.
Jest okej.
To największy stres w moim życiu. Serio.
Do połowy tej igły, co masz. Jeszcze, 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 jeszcze. O, okej.
Jak pierwsze odczucia?
Jest okej, naprawdę. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, nie wiem, czemu się stresowałem.
Łatwiej chyba, co? Na ludzkiej skórze.
Mhm. Nie ma takiego oporu.
Mhm. Przy tym języku będziesz po prostu taką, tak delikatnie wyjedź za ten język. To nic, spoko.
To jest coś, czego nie chcę usłyszeć u tatuażysty. Oj, krzywo.
Tak miało być. On po prostu u dentysty dawno nie był.
Próchnicę ma.
Przy egzaminie na prawo jazdy tak się nie stresowałam jak teraz. A wtedy myślałam, że to był akurat mój największy stres.
No.
Jak się czujesz, Wiktoria?
A możesz jej pytać, jak nie ma igły we mnie wbitej?
<laughs> Nie no, teraz jest git. Twój tatuaż na pewno wyjdzie mi lepiej, bo już to mam większe doświadczenie.
No ja pierdzielę, rośnie nam tu tatuatorka druga. Ej, ale naprawdę pięknie to wygląda.
Aha. Aha, usłyszeliście to? Słyszeliście to?
I co, jest git?
Ja myślę, że jak na pierwszy raz to jest spoko.
<laughs> Ej, dobra, szczerze, myślałam, że pójdzie mi zdecydowanie gorzej. No jest on trochę krzywy, nie? No ale to są rzeczy, które da się poprawić, a ogólnie myślę, że poszło mi super.
Ej, zajebiście! I serio, dobrze to wygląda. Jak ci dobrze wyszło na te zaokrąglenia. Ej, nie, serio, jestem dumny, fajnie to wygląda. Zajebiście.
Ej, to jest w sumie nasz pierwszy wspólny tatuaż. Mój i twój.
Tak, dokładnie.
O mój
<laughs>
A,
Boże! O mój
Ale słodko.
słodko!
Boże!
Jak tam? Gotowy jesteś?
Dziara Bartka wygląda jak wygląda.
Brzydko wygląda?
Właśnie chciałem powiedzieć, że wygląda pięknie, dlatego wiem, że efekt u mnie będzie równie piękny.
No. Nie uciekasz?
Nie, nie, nie uciekam.
Nie stresuj się, będzie git. Ja już jestem serio mega spokojna, więc wydaje mi się, że będę miała pewniejszą rękę i będzie git.
No i też na udzie wydaje mi się, że łatwiej się oprzesz itp.
Max powiedział, że nie zmieniał 3 dni bokserek, więc może być ciężko.
Tak, ściągam przed tobą spodnie. Całkiem dziwne, ale tak jest.
Czuć te bokserki niewyprane.
Nie, no nie przesadzaj, kuź. Teraz zacząłem się stresować.
Serio?
Serio. Ale ja tak zawsze mam, jak szedłem na oba tatuaże, to szedłem na kozaka i gdy już siadałem, to... O k***a.
Ten tatuaż wydaje mi się trochę trudniejszy.
Mogę jeszcze zrezygnować?
Nie, już jest za późno, sorry. Już siedzisz, już jest odbita kalka, wydane pieniądze, igła nałożona.
A jak ona się pewnie czuje, co?
Mhm.
No ja już jestem profesjonalną tutaj. Tatuar, maker, professional. Zapisujcie się na Instagramie.
Nie zapisujcie się. Jestem ciekaw, jak w tym miejscu będzie czuć ból.
Czuć ból?
Czuć ból, no, czuć. To nie jest jakieś takie ten, ale czuć, nie? Czuję takie mrowienie nieprzyjemne na udzie.
Najpierw tak?
Tak szczerze bym powiedział, że nawet uważam, że na kostce mnie mniej bolało. To ja zadzwonię do mamy przy okazji, na kamerkach. Cześć, mamo!
Synu. Maksymilian! Wiesz, że masz przesrane.
O, zobacz, jakiego mam tatuatora.
Ja też.
Cześć, Wiktoria.
Dzień dobry.
Coś tu się zmyje?
Tak, zmyję się.
Tak, to jest super magiczny, zmywalny tusz z gumi jagód.
Litości, a co ty se tam paprzysz?
Kapelusz kowbojski.
Jaki kapelusz?
Kowbojski.
To już wiem, czemu Wiktoria wrzucała te grafiki, która ładna.
No, no.
A gdzie to jest? W jakim miejscu na ciele?
Na udzie.
Gdzie na udzie, człowieku? Pokaż mi tę nogę.
Zaraz, bo Wiktoria mnie tatuuje.
Jest naprawdę bardzo ładnie.
No, na razie powiem ci, że będzie zajebiście, tak szczerze. Kończę. Kocham, pa. Dobrze to jak na razie wygląda, tak szczerze.
Jest okej. Jest okej.
Zajebiście, jak tak to będzie wyglądać? Torcia, ja mam zaplanowane kilka tatuaży, może mi zrobisz w barter. Oznaczę cię na Insta Stories czy coś.
Dobra, dobra.
Spoko, no. Bo moje 6,80 na koncie nie dolega.
Chyba jest git.
Zajebiście.
Bolało?
Udo było dla mnie nieprzyjemne. Bolało mnie bardziej niż kostka. Kostka mnie bolała na przykład bardziej.
I mi się podoba. Jakby zupełnie inna pewność siebie już jakby przy tym drugim tatuażu. No nie jestem perfekcyjna, ale jakby jest git, serio.
Ale jest taki estetyczny, jest fajny. Ja się cieszę bardzo.
Fajnie, będziesz mieć pamiątkę po mnie.
Będę miał pamiątkę.
Mega jaram się.
Czy jest tanio? Jest tanio. Czy jest dobrze? Jest tanio.
Ja bawiłam się dzisiaj mega dobrze, bardzo Wam dziękuję, szczególnie Tobie tutaj za pomoc w nauce. Wpadajcie na wszystkich Instagramy i widzimy się za tydzień. Pa, pa!
Pa!